Jak widzicie, po mojej lewej stronie mam sto cztery miliony gemów, a dodatkowo mam bardzo dużo enchantów, bardzo dużo potek i w dzisiejszym materiale będzie takie masowe robienie mastery. No i jeszcze za darmo rozdam wam takiego huge komputera, więc warto oglądać ten film do samego końca. Mamy sto cztery miliony, prawda? Ale ja bym nie chciał tego wszystkiego wydawać na same upgrade'y, dlatego idę i sobie pokupuję trochę potek i trochę enchantów. Przede wszystkim będę skupiał się na takich enchantach jak Lucky, ze względu na to, że te Lucky są po prostu najbardziej opłacalne aktualnie. Dokładnie tak. Więc szukamy, szukamy trójek. Trójki widzę, że mają bardzo fajną cenę, tylko wiadomo, no pewnie nikt ich aktualnie nie wystawia. No bo to wiecie, no każdy walczy o masterki, tak? O, tutaj proszę jakieś dziwko, proszę bardzo, kupujemy. Wiecie co, takie na diamenty, wiem, że nie powinienem tego kupować, bo to na diamenty to jest akurat scam, ale też kupię. No trochę stracę gemów na tym odcinku. Tutaj nie będę ukrywał, że nie będę tracił na tym materiale. Tak, będę tracił na tym odcinku bardzo dużo. O, zobaczcie, nie ma w ogóle lucky trójek, ani lucky dwójek, nie? W ogóle tych enchantów nie ma. Jedynki są, no dobra, jedynki, a, jedynek też nie ma. No i git, a trójki, czwórki? No i temu już nie ma, no to naprawdę był chyba w bardzo dobrej cenie tak wystawiony. Naprawdę mnie to bardzo, ale to bardzo szokuje. W ogóle nie ma nikogo, kto sprzedaje lucky? O, jest jedna książka, iks de. Osiem książek. O, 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 bardzo fajny ziomek, bardzo fajny ziomek. Kupujemy wszystko, co ma praktycznie. O, nawet poniżej rapu to wszystko wystawia. Dobra, to nawet się nie zastanawiam, biorę. W sumie to nawet nie patrzyłem na cenę, za jaką to kupiłem. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie oszukał. O, liczmy na to, że nie. No i chyba zmieliło. Ej, jest to niesamowite, że nie ma Lucky X trzy na żadnej trading plazie w gierce, w którą gra dwieście tysięcy osób. I Lucky X dwa. O, jest! No i ktoś skupił. Jeszcze mogę odebrać tutaj dzięki bardzo serdecznie wszystkim za gifty. Tuner tutaj wiem, że im powysyłał bardzo dużo rzeczy do Masterek, więc dzięki wielkie. Lewandowski za pięćdziesiąt tysięcy gemów, Kapix za sto pięćdziesiąt tysięcy, Resyt za dwieście pięćdziesiąt kafli, dzięki. Resyt jeszcze tutaj takiego gifta i takie potki wysłał i Trix, dzięki wielkie, dziękuję bardzo. O, dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące, dobra, kupione. Dobra, kupię te pięć tysięcy diamentów. O nie, no. Czekam, chłop ma kryty, ale ja krytów nie chcę, ja chcę lucky, może wystawi. O, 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 tak, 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 nie. Dobra, kupiłem. Kupię też na diamenty, będę kupował, bo tych na lucky się faktycznie nie da, no kupować, no nie da się. O, tutaj pięć tysięcy takich potek. Wiem. Dobra, te potki się dużo łatwiej kupuje, jak się chce, nie? O, tutaj mamy pięć tysięcy. Oj, no daj mi kupić. No kupi mi, kupiło. Dobra, tysiąc też takich mogę kupić, a co? Ty może też potki, ej, potki na gemy mogę kupować też. Dobra, to pokupuję też potki na gemy. Nie wiem, co się tu pyli, a czego się nie pyli. Ech, no koleś takie zrobił, jajku, po cztery sztuki. Oj, super, super, super. trzy tysiące lucky dwójek, pięknie. Tutaj jakieś diamenty może się uda, nie? Dwa miliony wydaje na jakieś książki diamentowe.
Co jest? To też mogę kupić. No, sto pięćdziesiąt sztuk to trochę mało. Dobra, na razie mi się tego nie chce szukać. Serio wam mówię, na razie mi się nie chce tego szukać. Zobaczymy, jak mi to będzie szło. Jeżeli uda mi się dobić jakieś fajne poziomy, no to nie będę tego dalej robił. A jeżeli nie, no to raczej tutaj sobie jeszcze powbijamy. Mam osiemdziesiąty trzeci level enchantów. Chciałbym bardzo dziewięćdziesiąty, ale to z tych enchantów to nie. No ale lecimy sobie standardowo od dołu. Zaczynamy od tych gorszych enchantów. Całego laka sobie zostawiamy. W ogóle zobaczymy też, ile pójdzie na upgrade'y, bo tego jestem ciekawy, ale bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie to idzie. Zobaczcie, tyle enchantów już przerobiłem, a ja nawet poziomu nie dostanę. No i tak to będzie wyglądało, no. O, pięć tysięcy, dobra, i zobaczcie, pięć tysięcy takiego przerobiłem, nawet nie dostałem levelu. Jak do tego dorzucę trzy tysiące, nadal nie dostaję levelu, dwa trzysta, nadal nie mam levelu. E, ile potrzebuję enchantów, żeby dobić level? Bo to mnie naprawdę bardzo ciekawi. Ej, bo zobaczcie, około dwudziestu tysięcy do... i nie mam levelu, nie? Około dwadzieścia tysięcy enchantów właśnie wrzuciłem i nie dostałem levelu. O, jest, osiemdziesiąty czwarty, brawo. No nie będę ukrywał, jest to bardzo, to bardzo smutne. Potem też będę musiał te enchanty wszystkie sobie tutaj podsprzedawać. Dobra, odpalam tego laka, już trudno. No widzę, że nie dobiję jakiegoś znacznego poziomu, więc sobie to wszystko upgrade'uję. Mam osiemdziesiąt dziewięć milionów gemów, okej. I cały czas to leci. W potkach będzie to na pewno przyjemniej leciało, ze względu na to, że w potkach mam mniejszy level. Jej, osiemdziesiąty piąty, dwa poziomy wbite i tutaj może nie, nie, myślałem, że dobiję level na tych diamentach, ale no nie dobiłem, no nie dobiłem. Jak widzicie, no gemy lecą mi w dziesiątkach w dół. Jest osiemdziesiąty szósty, spoko. Nie, osiemdziesiąty szósty to jest naprawdę już spoko. No bardzo, ale to bardzo chciałbym ten kolejny, dziewięćdziesiąty. No dziewięćdziesiąty to jest mój cel. W sumie to nawet nie wiem, czy te wyższe to się opłaca jakieś inne niż diamenty i laki, które mam, bo nie wiem, czy one dają aż tyle expa więcej. Bardzo mnie to ciekawi. No odpalę sobie diamenty i odpalę sobie diamenty, ponieważ je jest osiemdziesiąty siódmy, bardzo fajnie. Ponieważ je no nie będę potem oszukiwał, no będę chciał jakoś sprzedawać, tak? No będę chciał jakoś sprzedawać, żeby to chociaż trochę się zwróciło. Dobra, jeszcze tego, dobra, no i widzicie, poszło bardzo dużo gemów. Mam de facto trochę tych książek, no mam, no nie będę ukrywał, że nie mam, bo mam, ale tych dalej to już się tak średnio w ogóle opłaca chyba przerabiać, bo zobaczcie, to kosztuje sześćset tysięcy. Dobra, ale zobaczmy, ile dostanę z tego mastery, mam osie-, ile dostanę z tego expa, mam dziewiętnaście i pół tysiąca. Przerobię to, tak? Przerobiłem to, miałem dziewiętnaście i pół tysiąca, teraz będę miał trzydzieści osiem, no dwadzieścia tysięcy, no to tak się średnio pyli to. Średnio się pyli ten biznes, idziemy jeszcze na potki. No i jesteśmy na potkach. Na potkach, tak jak mówiłem, będzie to leciało dużo lepiej ze względu na to, że ja tych potek jeszcze nie mam jakichś fajnych poziomów tutaj powbijanych. I tutaj standardowo również, na początku nie używam w ogóle tych potek z diamentami oraz z lakiem. Najpierw chcę sobie powbijać na tych słabszych potkach, a potem dopiero będę myślał, co robić z tymi potkami dalej. No na razie, dobra, mamy trzynaście tysięcy tych potek na damage, no to jest level up, no to jest level up, moi państwo, więc to jest bardzo spoko. Teraz lecimy dalej, sześćdziesiąty ósmy. Nie wiem, czy coś jest fajnego za siedemdziesiąty, Nie mam zielonego pojęcia, z-, mamy siedemdziesiąty poziom, gitara siema. Tutaj lecimy, potki się w ogóle dużo taniej upgrade'uje. No tutaj też, no nie oszukujmy się, no potki się dużo taniej upgrade'uje, tak? Potki wychodzą dużo taniej, no sami zobaczcie, nie? No sami zobaczcie, jak te potki wychodzą taniej w porównaniu do tego enchantów, co my tutaj mieliśmy. Tutaj wbijamy kolejne, tutaj będę chciał jednak chyba je do maksa w ogóle wbijać. Zobaczymy w ogóle, jak mi to wyjdzie. siedemdziesiąty piąty poziom, ej fajnie, to może do osiemdziesiątki by się też udało, no to by było dla mnie naprawdę bardzo super. No i dobra, jesteśmy na takim etapie, no zostały mi już praktycznie tylko te potki. Zobaczymy, czy na osiemdziesiątym levelu coś się z tego fajnego, albo nie, wiecie co, od razu je przerabiajmy, przerabiajmy, tak, jak przerabiać, to przerabiać, lecimy. Albo nie, no jednak jestem sknerą, chociaż to jest siedemdziesiąty piąty poziom, to jeszcze sporo. Nie, dobra, ten osiemdziesiąty level tutaj za dużo nie daje i tak, więc przerabiamy wszystko, przerabiamy, dawaj, przerabiamy, dziesięć tysięcy takich, siedemdziesiąty siódmy poziom, czyli co, z tego będzie siedemdziesiąty ósmy? Chyba powinien być. Jest siedemdziesiąty ósmy, no z tego zaraz osiemdziesiątkę powinno nam się uda dobić. Jest osiemdziesiątka, super. siedemdziesiąt milionów gemów, no zaczynałem ten odcinek mając ponad sto milionów gemów, więc jak widzicie leci to bardzo, ale to bardzo mocno. osiemdziesiąty pierwszy, nie no dobra, potki się dużo łatwiej farmi niż enchanty, no to jest fakt, akurat nie opinia, to się dużo łatwiej farmi niż w przypadku naszych poprzednich enchantów, no ale enchanty też są chyba silniejsze, nie? Enchanty też są chyba silniejsze, ja to zaraz pójdę posprzedawać, zaraz to wszystko idę powystawiać, posprzedawać, ze względu na to, że po prostu to jeszcze mi się trochę zwróci, tak? Nie dosyć, że tutaj powbijam sobie bardzo, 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 bardzo dużo tego, co ja chcę, to jeszcze mogę sobie robić potki tieru dziewiątego, co jest bardzo spoko. No i okej, no i na razie chyba tyle, na razie chyba tyle, jeżeli chodzi o Masterki, no to mamy osiemdziesiąty drugi i osiemdziesiąty siódmy level, więc nie najgorzej, nie najgorzej. Wiem, że jeszcze chcę na pewno enchanty sobie porobić na diamenty, ponieważ one mi się pewnie przydadzą do odcinka, więc dobra, lecimy sobie tak, bo to mi się na pewno do materiału przyda. siedemnaście tysięcy nowych enchantów, ja cię kręcę. No i mamy sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięć miliona gemów. I teraz powiem tak, ja to idę wszystko posprzedawać, zobaczymy, ile gemów na tym tak de facto straciłem, bo tego jestem ciekawy, no ale też miałem bardzo dużo potek i enchantów swoich, to też o tym trzeba pamiętać. Jeżeli uda mi się jeszcze zakupić jakieś potki na laka, czy jakieś enchanty, wiecie, coś takiego i będę miał tego bardzo dużo, to oczywiście wam to pokażę na odcinku. Jeżeli nie, no to prawdopodobnie nie. Obiecałem widzowie, że wam jeszcze coś nagram, jak będę miał więcej książek. No i mam więcej książek, bo jak widzicie, mam mniej gemów. Cel jest jeden, cel jest prosty, cel jest banalny, wbić ten poziom. Zobaczcie na moje książki. czterdzieści sześć tysięcy Lucky X dwa, piętnaście tysięcy Lucky X trzy. A ile nam brakuje poziomów? To się może udać. Brakuje nam dwa i pół levela lekko ponad. No dobra. Pytanie, czy za to dostanę level upa? Jest, za to dostałem level upa. Super. A jak to wygląda dalej? No dobra, no niecały poziom. Za czterdzieści tysięcy książek dostałem niecały poziom, a za to dostałem kolejny level. Mam kolejnego level upa. Dalej, ja lecę dalej, ja się nie poddaję. Gemy Lecą w dół, gemy lecą w dół, no ja to widzę, no ja to widzę i widzę, tak? Ale te książki na laka ja potem będę sprzedawał, więc jakby wiecie, no tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu, no nie udało się, no nie udało się. Ile mi jeszcze tego brakuje? Mam jeszcze trochę tych książek, no brakuje mi pół poziomu, no brakuje mi, brakuje, no brakuje tych książek jeszcze trochę. No to idziemy farmić dalej, no ja muszę na dzisiejszym odcinku mieć dziewięćdziesiąty level i nic mnie to nie interesuje. Jestem z powrotem, mam trochę książek zakupionych i kupowałem już serio na speedrunie książki, których nawet nie powinienem kupować, bo bardzo jestem zdesperowany na ten poziom. No fakt faktem mam trochę jeszcze tych laków, ale no zobaczcie, osiem tysięcy czterysta diamentów i nadal nie mam levelu. No brakuje już niedużo, no nie oszukujmy się, nie brakuje już dużo, brakuje już całkiem niedużo. Dobra, kolejny milion na te diamenty poleciał. I coraz mniej, coraz mniej tego levela, no co to jest? Dobra, mam criticalsy jakieś, no nie chcę criticalsów, dobra, nie wiem, takie książki może, no patrz, jak niewiele już brakuje. Dobra, to może jeszcze na coiny milion, jest dziewięćdziesiąty, jest, mamy to dziewięćdziesiąty level wbity. Jejku, ile gemów na to poszło, ile gemów na to zmarnowałem, a co mi to w ogóle dało? Dało mi to, o, to jest akurat mega fajne, ponieważ, no dobra, super, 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 dobra, dziewięćdziesiątka mega O P, mega O P dziewięćdziesiątka, dziewięćdziesiątka jest super kozacka, bo nie dosyć, że mam silniejsze te enchanty, to jeszcze mniej ich potrzebuję i jeszcze mniej kosztuje upgrade, no nareszcie, no nareszcie to są jakieś w miarę normalne ceny, bo przecież to, to był jakiś hit, tak? Zaraz muszę te książki iść posprzedawać, chociaż tu mamy dwadzieścia cztery miliony, a w tym mam trzydzieści, a to się nie opłaca. Ale miałbym już cały team najlepszych laków, nie? Ale to spokojnie, to się kiedyś zrobi. To sobie zaraz sprzedamy. Udało się, super.